sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Jesteśmy na poczcie i lecimy bezpiecznie pod niebieską sukienką mamy. A ja chciałbym wam coś przeczytać. E, dostałem więc zawiadomienie w charakterze obwinionego o wykroczenie z artykułu sto siedem. I w odpowiedzi na to pismo, w związku z tym, że chcę załatwić sprawę polubownie i myślę, że <clears throat> zamiast włóczyć się po sądach, to przy odrobinie wolnej, dobrej woli można załatwić wszystko. Więc sygnatura akt do sądu i tak dalej, i tak dalej. I piszemy we wniosku w ten sposób. W związku z tym, że nie mogę być osobiście na wyżej wymienionej rozprawie, składam wniosek o skierowanie sprawy do mediacji. Wniosek motywuję tym, że na sprawie, że sprawa jest błaha i niepotrzebnie jest w nią zaangażowanych kilkadziesiąt osób z policji oraz sądu, bo przy odrobinie dobrej woli, którą ja oczywiście wykazuję, pieniądze publiczne nie byłyby wydawane na promocję książki, którą piszę o prawdziwej miłości, przebaczeniu i pojednaniu i o dorastaniu do bycia dorosłym. W związku z tym, że sprawa jest siódmego, a nie wiem, czy moja korespondencja na Malińską do siódmego dotrze, żeby nie zmarnotrawić tych kilku złotych, zaprosiłem jeszcze czytelników na YouTube'a, kanał Ge Eś. No i co? I to by było wszystko. Powiem wam, że zwolniłem ostatnio mojego sekretarza. Eee, był raczej niepocieszony z tego powodu. I kurczę, na ostatniej sesji zdawał się być moim sparring partnerem, albo przynajmniej w taką rolę wszedł. Dlaczego go zwolniłem? Bo nie dotykamy tematu. Czas zająć się tym, co naprawdę boli. Odbój. AveMaria. Dobrego dnia wszystkim i pozdrowionka. O.